Cześć, tu Tajny i w tym odcinku chciałbym wam coś pokazać. Zbudowałem takie coś z TNT. Jak widzicie, tam jest taka jedna wioska, a tu druga. Ja tu się zrespiłem, więc takie nielogiczne dwie wioski. Ale sobie ustawiłem 32 czanki. Więc to jest całkiem daleko. Zbudowałem takie coś, jak widzicie, nie za bardzo umiem budować w Minecrafcie litery, a tym bardziej A. A to J to takie chude, ale już niech będzie. I w tym odcinku je podpalimy. Jak widzieliście, tam był napis tajny. W początku podpalamy jedną literę. Takie dziwne coś wyszło. Myślałem, że wyjdzie litera z tego. O, jaki ładny wybuch. No, taka dziura wyszła. Trzecia wioska. Co za dziwactwo. No, taka dziura się zrobiła ładna. Nie wiem, czy ładna, ale myślałem, że to wyjdzie zupełnie inaczej, że wyjdą takie litery, takie dziury w litery, takie dziury w ziemi, które będą wyglądały jak litery. Myślałem, że takie coś wyjdzie. A tu zupełnie coś innego, więc koniec odcinka.